Jest.
Robimy amboksink. Pierwsze co to taka fajna czekolada.
Czekaj. Więcej światła.
Co tu mamy? Mm, I takie coś do telefonu.
Już wiem, co będę robić dzisiaj. Na pewno coś dla Agi zrobię. I coś dla innych osób. A to ci oddaję do domu.
Nie trzeba, weź sobie to w to zapakuj.
Git. No, bransoletki.
Teraz polecam wam dwa kanały, takie dwa fajne kanały.
Jak to jest? No te subskrypcje i te subskrypcje będzie na milion.
Tu są.
Agatka, ty idziesz na basen?
Nie.
To kogo nie?
Niestety mnie nie będzie na basenie. Robię unboxing
I też nie będzie na
Ja też
w
basenie.
mnie będzie.
szatni. Robię unboxing w szatni.
Aga!
Ja cię.
Nie zesraj się.
Aga, mnie też nie ma na basenie.
Nie zesrajcie się.
Ale super!
Ej.
Ogólnie to jestem na basenie. Robię unboxing na basenie. Robię unboxing na basenie.
Przełącz konto. Y, konta dodaj.
O nie, czy to sprawa?
Y, hasło do telefonu wpisz. Jula dziesięć, te co masz.
Ale ja nie mam hasła do telefonu, to co?
To nie będziesz musiała.
Będę miała drugi kanał, więc będziecie musieli wbijać. Pa, pa!
To powinno gdzieś się wyświetlić.
Nie, dobra.